Witam, chciałbym Wam pokazać, jak uporałem się z naprawą zdalnie sterowanego robota. Jest to bardzo fajna zabawka, daje dzieciakom mnóstwo radości. W pewnym momencie robot przestał reagować na pilota. Po sprawdzeniu elektroniki okazało się, że wszystko było ok. Działało bez zarzutu, jednak robot nie reagował. Robot został także rozkręcony. Okazało się, że przyczyną był prawdopodobnie starzejący się plastik, który nie przepuszczał sygnału podczerwieni. Rozwiązaniem okazało się zrobienie robocikowi dziurki w głowie. Nie wiem, czy będzie ładnie widać. Dokonałem trepanacji czaszki, po której robot wrócił do życia i zaczął reagować na wszystkie polecenia z pilota. To świetna zabawka. Także jak widać, nie zawsze trzeba rozmontowywać całą elektronikę i na nowo naprawiać. Czasem przyczyną może być jakaś pierdoła, za przeproszeniem. Jeszcze raz, żeby było dobrze widać. O, tu widać dziurka w głowie. No i to wszystko.